Podejrzewam, że to jeszcze przez długie tygodnie do mnie nie będzie docierało, ale no podejrzewam, że dziennikarze i najbliżsi będą nam to powoli uświadamiać, bo oni się cieszyli tak samo jak my i no czekam tylko i wyłącznie na powrót do Polski.
Jest bardzo wielkie zainteresowanie. Na Facebooku każdy pisze o nas, wszystkie media, nawet byliśmy na TVP1. No, jest wielkie zainteresowanie nami.
Wiecie doskonale, że głównym, kluczowym motywatorem wszystkiego jest zaangażowanie. Jeżeli coś chcemy osiągnąć, to zawsze musimy być zaangażowani i traktować rzeczy poważnie. W końcu chcemy, żeby nasza drużyna była najlepsza. Żeby to zespół był tym najważniejszym aspektem. Każda z Was, która tu jest, jest idealnie prześwietlona, więc nie jest przez przypadek. Każda z Was może tu swoją cegiełkę wnieść. Najważniejsze, żebyśmy znały te wartości, szanowali siebie nawzajem i byli gotowi iść do przodu cały czas, żeby nasze zadania realizować, które prowadzą nas do celu. Pamiętajcie, że najlepsi to są ci, którzy proste rzeczy wykonują lepiej od innych. I tyle. A reszta przyjdzie sama i jestem tego pewna, że poradzimy sobie w każdej sytuacji, bo jesteśmy coraz silniejszym zespołem.
Zaczyna się Liga Narodów, wiadomo, kwalifikacje do następnej dużej imprezy Euro i pakowałam się z taką myślą, że to jest naprawdę czas dla nas i na nas, żebyśmy zrobiły to wspólnie razem. To też inaczej smakuje, jak na taką imprezę się dostajesz, bo wiesz, że zagrałeś świetne kwalifikacje i zasługujesz na to, żeby tam być, a nie, że ktoś ci coś dał za darmo.
Przed nami historyczne wydarzenie. Po raz pierwszy kobiety zagrają w Lidze Narodów. Pierwszy mecz Polek. Gramy na terenie 62. drużyny w rankingu FIFA i jesteśmy faworytem tego meczu. Pierwsze zagranie na linię 16 metra. Ewa Pajor. Pajor! 1-0 reprezentacja Polski w 56 sekundzie. Pajor i gol! Pajor, Pajor i gol! Dalszy słupek Padilla i gol! Ewelina Kamczyk, Koza, gol!
Moment jest Adriana Achcińska, Adriana Achcińska, mamy pustą bramkę, Adriana Achcińska i mamy gol! Gol Adriany Achcińskiej. Mamy gwizdek na stadionie w Stalowej Woli, mamy euforię, wygrywamy 1-0 po trafieniu Adriany Achcińskiej. Kończymy te rozgrywki grupowe na pierwszym miejscu i dzięki temu awansujemy do dywizji A.
Ten pierwszy taki awans do tej dywizji A, który mimo wszystko jest bardzo ważny, bo dzięki temu gramy po pierwsze z najlepszymi, więc dalej zespół może się rozwijać, a dwa, już mamy co najmniej zapewnione baraże o euro, więc tutaj to jest ważne, że zrobiliśmy to, że wygraliśmy ten mecz i tak naprawdę wszystkie te mecze od początku, tak jak sobie planowaliśmy, to w większym stopniu tak się wszystko odbyło.
Cieszymy się, że jesteśmy tutaj, że zrobiłyśmy to, no i że tak naprawdę ta cała droga jest ważna i to, że dochodzimy do tych kolejnych przystanków, ale to, co się po drodze dzieje i to, jaką drużyną się stajemy, jest najważniejsze, bo to pomoże nam wspinać się wyżej i wyżej, więc cieszy mnie też fakt, że jako drużyna jesteśmy coraz, coraz lepsze.
Dla mnie najważniejsze było to, że ludzie, z którymi pracuję na co dzień, są szczęśliwi. I to był taki moment, że ja się bardzo uśmiechnęłam, bo miałam takie poczucie, że wszyscy tego dnia czują się, że mają jakby taką swoją cegiełkę w tej drużynie i czują, że to jest ich drużyna.
O kurczę, tu jest <laughs> coś, coś się dzieje naprawdę dużego, coś naprawdę ważnego i czujesz, że jesteś częścią no czegoś takiego, Co naprawdę jest ważne, co ma sens, w co wszyscy wierzą. Mam wrażenie, że od ostatnich 2-3 lat naprawdę ta piłka zaczyna być promowana i zaczyna być dostrzegana. Tak samo jak kobiety w sporcie.
Praca, predyspozycje czy umiejętności nie mają płci i tu kwestia tego, że każdy może się odnaleźć, tak naprawdę to jest pewien właśnie zbiór umiejętności.
Z mojego doświadczenia, co różni, może nie różni, co jest przewagą w kobiecym futbolu, to przede wszystkim poziom ambicji. Jest niesłychanie wysoki i to widać i na treningach, i w rozmowach, i podczas meczu.
To jest ogromna przyjemność i duma też z tego, że mogę pracować z tak fantastycznymi kobietami, które musimy sobie zdawać sprawę, nie miały lekko, bo wiemy, jak piłka nożna czy była postrzegana kilka, kilkanaście lat temu w Polsce. I dobrze wiemy, że te dziewczyny przeszły swoją drogę, żeby znaleźć się w tym miejscu, w którym są.
Przede wszystkim chciałam wspierać i pokazywać to, też używać swojej platformy, swojego nazwiska do tego, żeby właśnie to propagować, żeby dziewczyny nie wstydziły się grać w piłkę nożną i żeby tak jak Ewa Pajor i cała reszta po prostu kadry, wszystkie dziewczyny zdobywały jak największe sukcesy, żeby szły po prostu bez żadnych ograniczeń po swoje marzenia.
Dzisiaj arcyważne starcie reprezentacji prowadzonej przez Ninę Patalon. Oby zacząć tę eliminację z wysokiego C. Nie myślę nawet o zwycięstwie, ale punkt wywalczony na stadionie w Kópavogur też byłby sukcesem biało-czerwonych. Dobra wrzutka, trzeba to ratować. Jensdottir, niestety piłka w siatce. Tymczasem niestety 2-0. Somers. Jonsdottir 3-0. Błąd Woś, błąd Szemik. Koniec meczu. Islandia 3, Polska 0. Falstart na starcie eliminacji Euro 2025. Przegrywamy zasłużenie, a we wtorek w Gdyni reprezentacja Austrii.
To będzie, dziewczyny, na pewno wymagający mecz pod względem rozegrania go w głowie. On będzie wymagał ogromnej liczby podejmowanych decyzji, zmian fazy gry i reagowania. Dlatego utrzymanie koncentracji będzie w pewien sposób wyzwaniem. To nie jest, dziewczyny, łatwe, ja mam tego świadomość. Ja wiele lat uczyłam się tego, żeby stojąc tam przy linii wyłączyć emocje. Do dzisiaj tego się uczę. Ale to jest najważniejsze. Bo ja chciałam was. I ja jestem pewna, że wszystkie, które tu jesteście, jesteście gotowe na to, żeby sobie poradzić.
Pamiętajcie o tym, bo każdy z nas pełni w tym zespole określoną rolę. Dzisiaj chciejmy jak najlepiej spełnić swoją rolę. Czy wychodzę w pierwszym składzie, czy jestem rezerwową, czy nigdy się nie pojawiam. Mam być wsparciem dla tych dziewczyn, które będą grały. Chcę spełnić swoją rolę, wywiązać się z zadań jak najlepiej.
My obraliśmy taką filozofię, że skupiamy się na tym, co jest tu i teraz, bo to pozwoli nam o wiele łatwiej przygotowywać się do tych dużych rzeczy. I to nie jest łatwe, bo to wymaga wbrew pozorom cały czas takiej koncentracji, koncentracji, która nie pozwala tobie zbaczać z drogi. I to, co dla nas jest nadal dużym wyzwaniem, to jest konsekwencja i wytrwałość, bo to jest tak jak w życiu, ten proces trwa nawet kilka lat, jak tak zaczniemy analizować 2021 rok i w tym trzeba po prostu wytrwać.
Dobry wieczór Państwu. Dwa zespoły, które przegrały w pierwszej kolejce eliminacji Euro 2025. Barbara Dunst minęła Matysik. Dunst niebezpiecznie, wybijamy piłkę. Niestety jest gol.
Musimy być bardziej dojrzałe. Zapierdalamy na tym boisku 90 minut, jedna za drugą, a potrafimy tracić bramki w takich sytuacjach, że to jest niewyobrażalne. Weźmy odpowiedzialność za to. Dyscyplina w obronie to jest klucz. Nie ma czegoś takiego, że ktoś nie wróci. Nie ma czegoś takiego, że nie wiem, co zrobić z piłką. A jak nie wiem, co zrobić, to po prostu zagram ją do koleżanki w tej samej koszulce najbliżej. Naprawdę wyglądaliśmy dobrze, jeśli chodzi o organizację, jeśli chodzi o taktykę. Tutaj nie mogę nic powiedzieć. Ale pierdołowatość przy stracie bramek to jest po prostu masakra, no. Trzeba w końcu siebie złamać i powiedzieć, kurwa, jestem lepsza od innych.
Ojej, teraz Polki się nie zrozumiały. Rusza Schüller niebezpiecznie. Schüller niestety. Julia Gwinn, nie, dlaczego tam nikt nie wyszedł do Schüller? Campbell będzie niebezpiecznie. Campbell przełożyła na prawą nogę. Campbell! Jonsdottir, wraca Zieniewicz, złamała na lewą nogę. Jonsdottir! Islandia prowadzi 1-0. Proszę Państwa, Polska 0, Islandia 1 na 6 spotkań w eliminacjach Euro 2025, będących jednocześnie rozgrywkami Dywizji A Ligi Narodów. Przegrywamy wszystkie 6 spotkań.
Bolesne zderzenie, bardzo bolesne zderzenie z rzeczywistością. Trudno o optymizm, Michał, przed tymi barażami.
To nie było łatwe, widząc cierpiące, w pełni profesjonalne zawodniczki, które nie osiągały tych sukcesów, o których marzyły, nie zdobywały tych goli, które by je szybciej przybliżały do realizacji tych upragnionych marzeń o chociażby awansie do Mistrzostw Europy, ale ja myślę, że nasza kobieca reprezentacja udowodniła to, że upór, konsekwencja, dyscyplina i taka waleczność do samego końca wcześniej czy później doprowadzą Cię właśnie do miejsca, w którym chcesz być.
Ważne jest to, że bardzo dobrze znaliśmy drogę, którą będziemy Kroczyć do samych baraży, bo my wiedzieliśmy, że gra w dywizji A rozwinie zespół. To był dobry moment na zbieranie doświadczeń.
My wierzyłyśmy w ten proces, w którym po prostu jesteśmy. Nie zawsze droga idzie tak, że się idzie ciągle w górę, że przychodzi sukces za sukcesem. Musiałyśmy też kilkanaście meczów przegrać, wyciągnąć wnioski, wiedzieć, gdzie popełniamy błędy, ale byłyśmy na to gotowe i wiedziałyśmy, że przyjdzie ten odpowiedni moment.
To nie było tak, że my straciliśmy wiarę w zespół. Nie było takiego nawet momentu. My wiedzieliśmy, że jesteśmy dobrym zespołem, mamy dobre zawodniczki od samego początku do końca i po każdym z tych meczów te zawodniczki były lepsze o doświadczenie, które miały. No, kwestią główną była pewność siebie.
W 2013 roku z reprezentacją U17 zdobyliśmy Mistrzostwo Europy. Na tamten moment też nikt nie wierzył, że w ogóle wygramy jakikolwiek mecz na tamtym turnieju, a wygrałyśmy cały turniej. I naszą wtedy siłą była właśnie drużyna. Mimo tego, że nikt w nas nie wierzył i gdzieś tam nas spisywano, to udowodniłyśmy, że możemy, tak?
To doświadczenie, które zebrałyśmy my wtedy jako reprezentacja U17 i jednak kilka piłkarek występuje teraz w tej seniorskiej drużynie. My często gdzieś wspominamy te czasy, gdy grałyśmy właśnie wtedy na tych Mistrzostwach Europy i często gdzieś tam się przeplatało przed tymi meczami barażowymi, że ta historia zatacza koło.
Rozmawiałyśmy o tym właśnie, ile każda z nas musiała przejść, ile z nas zostało teraz i znajduje się w kadrze. I myślę, że droga kilku z nas naprawdę pokazuje, że no na pewno odrobina szczęścia, ale też właśnie tej systematyczności, ciężkiej pracy i naprawdę można realizować swoje marzenia.
To jest początek naszej drogi po paszporty do Szwajcarii. A w zasadzie taka próba przesunięcia tylko za pomocą prostopadłego podania. Balacianu, Balacianu, Szemik nie broni, przegrywamy w Bukareszcie. Florentina Olar czy Szemik? Olar, Szemik!
Idealnie wyczuła.
Natalia Padilla pokazała Ewa Pajor, gdzie chce dostać piłkę. Padilla! 1-1, brawo! Idealna okazja, żeby się odblokować. Pajor, gol! 2-1 dla Polski.
Ja z pełną odpowiedzialnością uważam, że to był czas, który każdemu miał coś uświadomić, jak rozmawiać z zespołem, jak motywować zespół, co zrobić też, żeby ludzie do końca jednak szli za tobą i za twoimi pomysłami. No i też nie ukrywam, że to było istotne, bo nie każdy rozumie już decyzję lidera na końcu, ale ja podkreślam, po najważniejsze cele, po najważniejsze rzeczy w życiu idziesz tylko z tymi, którzy wierzą. I choćby to miało być zdecydowanie mniej osób, to idziesz tylko z tymi, którzy wierzą. I myślę, że tutaj kluczowe było Znowu zrozumienie, po co tu jesteśmy. Przedstawiliśmy zawodniczkom konkretny plan na baraże, pokazaliśmy analizę gry naszej w dywizji A. Udowodniliśmy, że brakowało niewiele, że czasami nastawienie, że czasami odwaga, że czasami kilka centymetrów na boisku ma większe znaczenie niż sam wynik.
Zabrała się z piłką Pajor, już 16 metr, Ewa Pajor, Pajor, gol! 1-0!
Tak jak zawsze Adam Małysz mówił, że chce oddać dwa równe skoki, my też do tych spotkań tak się przygotowywałyśmy. Chcemy zagrać dwa równe mecze, które dadzą nam awans na Mistrzostwa Europy.
Myślę, że zagrało dużo takich rzeczy, które zjednoczyły bardzo wszystkich w tej chwili takiej kluczowej, tej, można powiedzieć, na najwyższym poziomie ryzyka, ale z drugiej strony też takiej dużej chęci, takiego głodu, żeby jednak te mecze wygrać. I ja się cieszę, że każdy mentalnie był gotowy.
Jak grałyśmy ten dwumecz z Austrią, ja przed, nie wiem, czy rozmawiałam z Ewą Pajor chyba, jak dobrze pamiętam, mówiłam, kurczę, że to nie jest przypadek, że my gramy właśnie z Austrią ten mecz o awans i tak samo było w U17, grałyśmy mecz o awans z Austrią i finały też były w Szwajcarii.
Nasze myśli były takie, że ta droga znowu się powtarza, że to jest znak dla nas, że nie liczyło się już dla nas to, że dwa mecze wcześniej z nimi w grupie przegrałyśmy, tylko liczył się cel, jaki był awans, ale wspomnienia były dobre, że ta droga gdzieś, tak jak już wspomniałam, się powtarza i wtedy zakończyła się happy endem.
Dziewczyny, idźcie po marzenia, idźcie po paszporty do Szwajcarii. Zagrajmy wreszcie w dużym turnieju. 10 razy próbowała reprezentacja Polski, do tej pory się nie udało. Austriaczkom udało się dopiero za 12 razem. Dzisiaj zagrają o to, aby w turnieju finałowym Mistrzostw Europy wystąpić po raz trzeci z rzędu. Podanie do Pajor! Jest chyba szansa! Szansa! Pajor! Pajor! Dlaczego? Pajor! Gol! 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 Jest 1-0 dla reprezentacji Polski! I co? Koniec! Koniec! Do przerwy 1-0. Pojedziemy z zapasem jednego gola do Wiednia. Brawo Polki! Wygrywamy z Austrią. A mówiłem, nie do trzech, a do czterech razy sztuka. Niech to będzie nowe, piękne polskie powiedzenie.
Dziewczyny podnosiły tą poprzeczkę, podnosiły ten poziom gry i to dało się nie tylko zauważyć, obserwując je grające na boisku, ale również usłyszeć na trybunie, bo ja często dzielę tą swoją uwagę pomiędzy wiele, wiele aspektów i bardzo miłe było to, że z meczu na mecz ci kibice kibicowali bardziej zagorzale i że te opinie również Tej drugiej płci męskiej były bardzo przychylne, że mówili, że faktycznie dobrze dziewczyny grają i że idą po to, co sobie wyznaczyły.
Powiem tak, ukradkiem myślę o meczu wczorajszym, bo nie powiem, był to bardzo ważny mecz dla nas i pokazałyśmy, na co nas stać. No i teraz najważniejszy jest finał i z czego jesteśmy bardzo zadowolone, że jesteśmy w nim. Ciągle są emocje jakieś z wczorajszego dnia, ale teraz skupiamy się oczywiście na finale i teraz już myślami jesteśmy w finale i myślimy, że będzie dobrze.
43 lata czeka żeński futbol nad Wisłą na awans do dużej imprezy w kategorii seniorek. 90, a może 120 minut walki o każdą piłkę, każdy metr boiska. Tyle dzieli nas od sięgnięcia po marzenia. Mamy jednobramkową zaliczkę, doskonale przygotowany zespół i Ewę Pajor, która dziś obchodzi urodziny. Jak Adam Małysz, który dał nam tyle radości, a który zawsze powtarzał, że liczy się tylko najbliższy skok. Grabowska, był moment, że można było strzelać. Grabowska, Pajor, Pajor, gol! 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 Ewa urodziny, ale historia!
Moja pierwsza reakcja to były łzy, ale łzy szczęścia. I to było niesamowite uczucie, że kurczę, to moje marzenie spełnia się po tylu latach. Tam od tego pierwszego sukcesu Mistrzostw Europy to minęło 10 lat i znów możemy pojechać na taki wielki turniej.
Na pewno jak już był ten końcowy gwizdek, to ta ulga taka spowodowana tym, że Ta presja to nie jest też tak, że to jest jeden mecz, to jest takie napięcie wielu miesięcy.
Bo dla mnie to było spełnienie marzeń. Moim marzeniem było zawsze, aby pojechać z reprezentacją Polski na duży turniej. W tamtym momencie byłam bardzo, bardzo dumna z całego zespołu, który tak ciężko pracował przez te 4 lata i to nie tylko 4 lata, tylko myślę, że już przez tak naprawdę wszystkie te dekady. Myślę, że ten sukces jest sukcesem wszystkich piłkarek, które były w reprezentacji, które są w reprezentacji.
Patrząc na te zawodniczki, z którymi ja też kiedyś grałam, które wchodziły do tej reprezentacji, którymi ja kiedyś jako zawodniczka się opiekowałam, to no byłam mega z nich dumna i bardzo szczęśliwa i pomyślałam sobie, no zrobiłyście to, wy to zrobiłyście, czekaliśmy na to ile? 43 lata, odkąd powstała reprezentacja i w końcu się udało. Także patrząc na naszą panią kapitan, na jej łzy szczęścia, ona nie dowierzała naprawdę, co to się stało. To emocje, wzruszenie było ogromne.
Ponieważ my od początku takimi małymi kroczkami rozmawialiśmy o tym, że to, co robimy, to nie jest tylko dla nas. To, co robimy, jest dzisiaj pewnym obszarem do włączania nowych ludzi, czyli kibiców, dzieci, młodych, małych piłkarek, ale także tych starszych, dla których możemy być inspiracją. Więc myślę, że dzisiaj dziewczyny przez piłkę nożną przełamują pewne bariery, pokazują tym piłkarkom, które dopiero zaczynają, że ten sport ma przyszłość. Jak one już będą grały w podobnym momencie, na podobnym poziomie, to będą miały zdecydowanie łatwiej. Jestem o tym przekonana. Będą miały naprawdę ciekawą przyszłość. Standardy pracy będą miały już zupełnie inne i na pewno będą w jakiś sposób uprawiały prestiżowo piłkę nożną.
Żeby dziewczynkom, które teraz grają, było po prostu łatwiej i żeby nie musiały przechodzić przez taką drogę, jaką my przechodziłyśmy, żeby móc robić to, co kochamy.
Mam nadzieję, że to one będą miały tą inspirację w naszej drużynie, w naszej reprezentacji, aby grać w piłkę, że to jest możliwe, że piłka nożna jest dla dziewczynek, że to jest sport, Który może dawać nam wiele radości, z którego możemy żyć, z którego możemy się cieszyć.
Uważam, że każdy ma prawo realizować się w taki sposób, jak sobie wymarzy, czy jak chce, a historie czy Ewy Pajor, czy Kasi Kiedrzynek, czy Dudek, one pokazują, że można i że warto.
My trenerki też widzimy, że no będąc w tej dyscyplinie sportu, no można osiągnąć sukces będąc kobietą. To jednak kobieta awansowała z reprezentacją do Euro, także sukces jednej kobiety będzie napędzał to, że kolejne też uwierzą w siebie i będą chciały w tych sportach zaistnieć.
Chciałabym, żeby ta piłka nożna kobiet była takim środowiskiem wspierającym, bo nie ma dużo kobiet w sporcie. I jeśli tobie ktoś kiedyś pomógł, a jeśli to była inna kobieta, to też nie chodzi o to, że ty teraz masz zbawić wszystkie kobiety, ale jeżeli jest dookoła ciebie ktoś, komu warto pomóc, to niech ten gate zawsze będzie otwarty. Bo skoro ktoś do ciebie wyciągnął rękę, to już nie jest tak, że ty chcesz lub nie chcesz. To jest twój obowiązek. Nie powinniśmy nigdy robić rzeczy, które są tylko dla samego pucharu. My jesteśmy po to, żeby mimo wszystko dla przyszłych pokoleń to środowisko tworzyć lepszym, bezpieczniejszym, ale też bardziej, bym powiedziała, sportowo ułożonym. Więc mamy taką rolę i techniczną, i jako liderzy, i jako przede wszystkim ludzie.
Pani Ewo, co pani czuje? Co pani czuje, kiedy młode adeptki sztuki piłkarskiej są tutaj obecne? Co pani czuje?
Panie prezesie, zapraszam, bo to jest moja wychowanka. Bardzo proszę. Ja muszę mieć tutaj zdjęcie.
Jakie będą wymarzony prezent, jeśli chodzi o przygotowanie do Mistrzostw Europy?
Bramkarka? A wzięłaś na rękawice też? Super.
Gol! Gol! Ewa urodziny, ale historia!
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, witam wszystkich serdecznie i przede wszystkim wstańmy, żeby nagrodzić nasze reprezentantki oklaskami, bo to jest historyczny wynik.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
To pierwszy taki sukces w historii. Polskie piłkarki jadą na Euro. Bilet na mistrzostwa wywalczyły, pokonując Austriaczki 1-0.
Ewa Pajor tę zwycięską bramkę strzeliła dokładnie w dniu swoich urodzin. Piękny prezent i piękna nadzieja na polską piłkę w kobiecym wydaniu.